Dzień dobry, witam wszystkich. No niestety zaczynamy całkowicie nowe rzeczy, jeśli chodzi o Excela. I teraz będzie bardzo, ale to bardzo króciutki filmik, żebyśmy sobie zobaczyli, gdzie znajduje się coś takiego, co się nazywa wstążką dewelopera. Dzięki tej wstążce będziemy mogli robić rzeczy, które większości z Was mogą się później spodobać lub przydać w jakiejś tam konkretnej pracy. Ja ostatnio wpisywałem takie tematy, gdzie mieliśmy pole lub listę wyboru. Żeby można było w ogóle coś takiego zrobić, to musimy sobie dodać taką wstążkę, która się nazywa Developer. No oczywiście możliwości jest kilka, taka najprostsza jaka jest, to oczywiście kliknięcie sobie tutaj ten przycisk dostosuj pasek narzędzi, szybki dostęp. <clears throat> Macie opcję więcej poleceń i pojawiają Wam się opcje programu Excel. Jeżeli ktoś nie ma u siebie tego elementu, to pamiętajcie również o tym, że możecie sobie kliknąć plik, następnie opcje i tutaj tak samo Wam wyskoczy to, co mi przed chwilką. Dobrze, musimy sobie dodać nową wstążkę, która normalnie nie jest załączona, więc wybieramy sobie dostosowywanie wstążki. Mamy dostosuj wstążkę, karty główne i tutaj mamy taką wstążkę, która nazywa się Developer. Po kliknięciu na tą ikonkę klikamy sobie OK i teraz pojawiła nam się całkowicie nowa wstążka o nazwie Developer. Jakby ktoś chciał wyłączyć tą wstążkę, no to oczywiście sprawa wygląda tak samo. Znów dostosuj pasek narzędzi, szybki dostęp, więcej poleceń. Wybieramy sobie dostosowywanie wstążki. Mamy tą wstążkę Developer zaznaczoną, więc ją sobie odznaczamy, klikamy sobie OK i wracamy do poprzedniej wersji. Zwróćcie uwagę, że czasami jest tak, że nie potrzebujemy wszystkich wstążek, które są, więc jeżeli ktoś czegoś na przykład w danym momencie nie potrzebuje, to oczywiście może sobie po prostu to wziąć, pooznaczać. Dobrze, no mam nadzieję, że zapamiętaliście tą prostą lekcję. Dzięki temu, że będziemy mieć dodaną teraz wstążkę o nazwie Developer, to za chwilkę będę mógł z Wami zrobić kolejną lekcję. Czekajcie na kolejne filmiki. Pozdrawiam.